I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochane, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i witamy się w Deneczku. Tak, ja pierdzielę, jak ten czas zapitala, tak, ten czas tak zapitala, że ja nie mogę. Yy, u nas dzisiaj jest mega zimno, <laughs> powiem Wam tak, jest mega zimno i z rana, i, ale w domu oczywiście ciepło, w krótkim rękawku jestem cieplutko w domku. I y, czas tak zaiwania, no już mamy właśnie listopad, nie? Już mamy listopad, y, też tak, takie miałam czas zadumy i takiego spokoju y, właśnie y, na temat Święta Zmarłych. Nie wiem, jak tam u Was jest, tutaj to w ogóle w Irlandii to w ogóle się nie obchodzi tego, to Halloween jest takie jeszcze bardziej yy, takie, jak to powiedzieć, że takie bardziej yy, popularne niż, no, niż Sylwester i to jest mega słabe. O kurde, jedna kreska baterii, pewnie mnie zaraz rozłączy. I to jest mega słabe i, i yy, bardziej czczą Halloween niż yy, Boże Narodzenie. No właśnie, nie wiem dlaczego, ale tak mają. Głupota yy, po prostu dla mnie to jest, ja znowu nie obchodzę Halloween. No i, ale nie, nie o Halloween będziemy tutaj gadać, nie? Tylko yy, przechodzimy oczywiście z Deneczkiem. Tak, przechodzimy z Deneczkiem. Mam tutaj trochę produktów, oczywiście cała moja pielęgnacja jak co miesiąc. I wiecie co, muszę zmienić baterię, rozłączyć się, bo kurde, zaraz mnie i tak wyłączy, więc zmieniam bateryjkę, bo czy mi starczy? A nie, wiecie co, może mi starczy. Zobaczymy, jak się rozłączy, to, to rozłączy, to wtedy zmienię baterię, ale już chciałam od Was tu odchodzić. Ładnie tutaj mi pięknie świeci słońce, jest tak fajnie naturalne promienie oświetlone. No dobra, i co? I lecimy z tematem, bo kurde znowu się rozgadam jak nie wiem co. Pierwszy produkt, co będzie? Nie, nie będzie płyn micelarny. Pierwszy produkt będzie cień, yy, żel do golenia, yy, do bardzo wrażliwej skóry i bardzo fajny wegański produkt. Ja go bardzo lubię. Nie wiem, czy tutaj coś wleci. A, myślałam, że sobie nos uwalę. Zapach jest bardzo ładny, delikatny, ale y, zauważyłam, że coraz droższy jest ten produkt w Lidlu. Po prostu rozwala mnie to. Jeszcze, jeszcze pamiętam, jak te te żele do golenia właśnie damskie były bardzo tanie, a teraz są już coraz droższe, chyba dwa euro kosztuje. Ponad dwa euro, dwa siedemdziesiąt, coś takiego. Bardzo dużo. Więc ja je kupuję w Lidlu i bardzo Wam polecam, bo bardzo lubię. Dajcie znać, czy Wy lubicie. Lecę, tak, otwieram ten i będę chciała się szybko streścić, bo wiadomo, nie chcę tutaj długo gadać. Następną rzeczą mamy Skończone perfumy, bardzo ładny zapach, sto pięćdziesiąt siedem Made in Lab. Nie wiem, czego to była ogólnie zamiennik, jakich to jest perfum. Już Wam pokazuję Made in Lab. Wy pewnie, dziewczyny, się znacie już na tych perfumach, nie? Ja już ich dużo miałam, więc, yy, znaczy dużo, kupiłam sobie w zapasie chyba z cztery i teraz już mam drugie opakowanie. A, Prada Milano. Yy, wiecie co? Prada Paradox, sorry dziewczyny, Prada Paradox, zamiennik bardzo ładny, delikatny, kwiatowo, yy, taki cytrusowy zapach. Zużyłam cały. W, w ostatnim deneczku chyba jak oglądałyście mnie, nie? Poprawiam sobie trochę włosy. Jak mnie oglądałyście w poprzednim, jak oglądałyście poprzednie denko, to na pewno były też jakieś perfumy zużyte, bo coś kojarzę, dziewczyny, coś kojarzę. Dobra, następnym produktem mamy co? Tesori d'Orient Olio Docia Shower Oil, tak się prezentuje. Te produkty są w Rossmannie, w Rossmannie, w Lidlu, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I dziewczyny, uwielbiam te i uwielbiam te rzeczy. Ten zapach przepiękny, jakieś drzewo sandałowe. Ja w ogóle bardzo lubię włoski produkt, tak, bardzo lubię te właśnie Tesori Oriente, bardzo lubię z tego i płyny, są, mam płyn do kąpieli, miałam żel pod prysznic, tylko nie z tej kolekcji, z takiej niebieskiej i teraz niedługo będę wyjmowała patyczki do kuchni. Już się nie mogę doczekać te zapachowe w takim metalowym opakowaniu i coś mi się wydaje, że sobie zostawię to metalowe opakowanie, bo jest bardzo ładne, bardzo ładne. Dajcie znać, czy lubicie z tej firmy produkty, a ja lubię, bo one są takie ym, arabskie, takie hinduskie, kadzidłowe, bardzo lubię takie klimaty. I ten olejek był bardzo fajny do kąpieli, pod prysznic, przepraszam. Następną rzeczą, co my mamy? Polana, Herbapol Polana tonizują, tonizacja, odświeżanie, mgiełka do twarzy, Yy, haber bławatek, nagietek, mni, mniszek lekarski, bardzo świetny tonik, jakbym powiedziała, jako hydrolat, świetny produkt, powiem Wam, świetny produkt do yy, właśnie do odświeżania, do nawilżania cery. No ja uwielbiam i tu pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, nie wiem, dajcie znać, dziewczyny, jak wiecie, gdzie można to kupić w dobrej cenie, bo już zauważyłam, że ceny tak samo tego produktu są mega, mega e, po prostu duże. E, tak się prezentuje opakowanie, jak, e, jak e, będziecie mogły mi dać znać i jak znacie, gdzie można kupić w dobrej cenie, nawet online po prostu, to będę Wam mega, mega wdzięczna. Napiszcie mi w komentarzach, ponieważ jest to świetny produkt, wegański i no kurczę, taka w ogóle Gwarancja Herbapolu, wiedza o ziołach, siła czerwonej kończyny, rośliny kobiet. Proszę bardzo. Nawilżanie i tonizacja poprawia komfort skóry w ciągu dnia, odświeżenie i orzeźwienie skóry. Właśnie ta czerwona kończyna, ona też ma bardzo dużo właściwości. Słyszałam, że w ogóle dziewczyny herbaty, picie herbat z tej czerwonej kończyny to tak samo bardzo dobre ma właściwości. Poczytajcie sobie na ten temat. Następną rzeczą, co mamy? Następną rzeczą, no co my tutaj mamy? Zobaczcie, jak to wygląda. No oczywiście rozkrojony, wygrzebany do ostatniego po prostu, do ostatniej kropli, jak ja to mówię. Wiecie co? Śmieszny produkt z La Roche-Posay. Był to taki bardzo, bardzo mocno nawilżający balsam do ciała i to jest napisane Eco Tuba. Tak się prezentuje. Dajcie znać, czy w ogóle znacie te, ten taki produkt. dwieście mililitrów pojemność i bardzo fajny produkt, taki jakby papierowy i bardzo duża, powiem Wam, że bardzo mocne opakowanie, nic się nie wylewało. Ja tutaj kupowałam to w aptece, bo było dwadzieścia procent taniej. Świetnie, bardzo dobrze nawilżający balsam, nie pozostawiający takiego, takiej nawierzchni, takiego filmu, jak to się mówi. I bardzo, bardzo fajny, wydajny produkt. Jeżeli ktoś ma problemy z bardzo suchą skórą, to bardzo fajny. Ja przeważnie mam problemy na nogach z suchą skórą. No i patrzę, ile mi tu jeszcze minut zostało. I co chcę powiedzieć, że bardzo fajny produkt. Ja go kupiłam w aptece. Tutaj tak, tak była, od, o Jezus, aż mi tutaj wy, wy, wy ten wyleciało. Tak otwierany. No i nic nie ma, nie? Bo wszystko wygrzebałam. Świetny, bardzo dobrze nawilżający produkt. Skóra była po nim przepięknie nawilżona jak jedwab. Bardzo fajny produkt, dziewczyny, bardzo Wam polecam. Jeżeli macie gdzieś możliwość kupna, to się nie zastanawiajcie, bo na początku jest taka jakby lekko konsystencja, taka jakby lekko tłustawa, ale później jak smarujecie w tą skórę, to jest po prostu jedwab. Świetny produkt. Jak ja będę miała możliwość gdzieś go zakupienia, to na pewno zakupię, ale nie u nas tutaj, u nas nie ma, u nas na wioseczce nie ma, jak ja to mówię. Dobra, następny produkt. Następny produkt był to taki krem. Był to krem w ogóle z gazety. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Simply Nature by Klochi, Klochi bardziej, tak mi się wydaje. Naprawczy krem balsam twarz, szyja, dekolt. No, krem balsam dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalny. Składniki pochodzenia naturalnego, co tutaj jeszcze jest napisane, kompleks pre, prebiotyczny i ceramidy, skóra wymagająca wzmocnienia i odżywienia. Ja przeważnie takie używam, bo ja mam skórę wrażliwą, można powiedzieć naczynkową. Efekty: wzmocnienie mikrobiomu, uszczelnienie bariery naskórkowej, Naskórkowej, odbudowa i regeneracja, sto procent wegański, przebadany dermatologicznie, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Mam tu opakowanko, a tutaj już mam zużyty ten kremik. Bardzo taki, taki chemiczny, taki apteczny zapach, ale bardzo fajny był ten krem, bardzo dobrze nawilżający. Do mojej cery bardzo fajnie się sprawdził, zużyty cały, jestem mega zadowolona, bo zużywam wszystko po kolei. <clears throat> Nigdy nie przychodzę do Was, żeby Wam pokazać, jak zużywam maseczki do twarzy albo chusteczki nawilżające, bo wydaje mi się to takie, nie wiem, takie y, rzeczywiste, takie naturalne i jakoś tak, no nie przychodzę do Was po prostu. Wiadomo, że używam na co dzień chusteczek nawilżanych, nawilżających y, lub, y, tak jak mówię, maseczki do twarzy, ale jakoś tak mi, nie wiem, no jakoś tak, y, nie wiem, nie czuję takiej potrzeby. Y, I nie wiem, no może, jak, może dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie, to będę Wam pokazywać, to nie ma żadnego problemu. Ale przyszłam tutaj z takim opakowaniem dość dużym, kilogramowym. I co ja tutaj miałam? Tutaj była sto procent naturalnego, naturalna y, sól do kąpieli, y, do kąpieli. Ym, drzewo, y, drzewo jakie? Bergamotka z C B D i drzewo kadzidłowe. Tak się prezentuje opakowanie. Dajcie znać, czy znacie tą sól. Ja ją kupiłam w T K u, sto procent wegańska, bardzo fajna. Przez w ogóle ja to tutaj jest z tyłu pokazane, o, że zawiera magnez, zawiera olejki eteryczne, esencjalne i z właśnie kanabi, tutaj z drzewa C B D, tak? Z drzewa marihuany. I było, w ogóle powiem Wam, że ja bardzo lubię tą sól, bo to jest takie odprężenie, jak sobie robię kąpiel, to ja uwielbiam, to jest taki relaks, to jest takie wzmocnienie i tym bardziej, że to jeszcze jest z magnezem, to bardzo fajna, polecam Wam serdecznie. Ja właśnie będę, yy, będę częściej je kupowała, bo tam mam jeszcze resztkę tej soli w pojemniku, bo ja przesypuję sobie do łazienki. I ja sobie robię takie kąpiele, ale bardzo lubię właśnie magnez, sól i jakiekolwiek olejki właśnie zawarte w takiej soli, to jest po prostu cudo. Bardzo lubię. I tutaj mam już ostatnie produkty, ostatnie, no cztery ostatnie. Dobra, lecimy z tym. Yy, zużyłam doktor Hauschka w szklanym opakowaniu, nie wiem, czy znacie tą firmę. trzydzieści mililitrów, taki mały produkt, tonik do twarzy. Tak samo działał, takie samo ma działanie odświeżająco, regenerujące przed nałożeniem pielęgnacji. Ja później jak nawet przeważnie go używałam przed nałożeniem pielęgnacji, a ten drugi tutaj to używałam z Herbapolu po zrobieniu nawet makijażu, żeby sobie tak spryskać twarz, żeby taka fajna była, ja bardzo lubię. A ten miał pojemność trzydzieści mililitrów i to było właśnie szklany, w szklanym opakowaniu i on miał dość taki Tutaj yy, tu nie mam w ogóle składu, dziewczyny. Szkoda, że to po pudełko wywaliłam, ale bardzo charakterystyczny mają zapach te, te produkty. Ten tonik to miał taki zapach, jakby były troszkę takie lekko podgnite ym, owoce czy warzywa, coś takiego, ale ma bardzo dobre właściwości, więc ja lubię tą doktora Hałuszkę. Tak, polecam Wam. I jedziemy z czym? Dużo tych rzeczy, co? Do tej pielęgnacji. Dobra, yy, następny produkt Eveline yy, maskara, bardzo ją lubię. Jest to maskara pogrubiająca Volume Celebra- Celebrates, coś takiego. Znacie ją, ja bardzo ją uwielbiam, bardzo lubię nią malować. Dzisiaj też mam nowy ten tusz, tutaj już mi wysechł na maksa, więc bardzo lubię, wracam do niego często i tak jak mówię, bardzo lubię ten tusz. I co tutaj jeszcze mamy? Ostatnią, ostatnie dwie rzeczy. Może przejdę najpierw do mój ulubiony podkład, już nie wiem, które to opakowanie z Biedronki Bell. Tak się prezentuje. Musiałam go oczywiście przekroić i wydłubać, jak to ja. Nie wiem, czy to był kolorek zero dwa czy zero trzy. Bardzo fajny, delikatny. Ja bardzo go lubię używać. Moja mama też go bardzo lubi. Chyba jedna z moich sióstr też go bardzo lubi, ten podkład, bo jest bardzo fajny, delikatny. Na, i jest napisane, że trwały fluid rozświetlająco kryjący. I ostatnią rzeczą jest mój ulubiony, co? Do pielęgnacji olejek, tak się prezentuje. Nie musi być akurat z tej firmy, ale jest to akurat, to była firma Etia, dziesięć mililitrów, naturalny olejek kadzidłowy. Właśnie Marcin mi przy, będę dla Was też nagrywała filmik i będę wspominała o takim, który mi teraz przywiózł z Polski. A tutaj mamy olejek dziesięć mililitrów i to był olejek kadzidłowy. Ja go już zawsze używam, dziewczyny, punktowo, czyli na palec i sobie biorę na jakieś wypryski. Tutaj oczywiście też coś miałam, bo ja jestem teraz lada, lada moment, parę dni po okresie, więc jeszcze mi się zagaja to wszystko, nie chcę tego skrobać, jak ja to mówię. I tutaj był właśnie olejek kadzidłowy, bardzo go lubię. Ja go nie nakładam też bezpośrednio tak, wiecie, na twarz. Ja zawsze jak nakładam pielęgnację, to mieszam go z olejkiem na przykład malinowym, albo z trawy cytrynowej, albo taki jest miks olejków i dopiero dodaję do niego jedną, dwie max krople do bazowego, rozcieram w rękach i nakładam na pielęgnację na twarz. Tak u mnie to wygląda. A jeżeli mam pielęgnację nałożoną na twarz już no, na noc i na przykład tutaj mi gdzieś dziewczyny y, mam jakieś wypryski, to wtedy punktowo, bo wiadomo, że to jest też przykryte czymś i troszkę chroni, bo żeby po prostu nie było żadnego podrażnienia, bo to jest chyba dosyć mocny olejek, więc bardzo lubię z kadzidłowca, bardzo, po prostu bardzo.
I używam tylko i wyłącznie na twarz, nie robię sobie żadnych inhalacji, bo można robić inhalacje i do kominka jak kto chce, ale ja używam na twarz, bo mi bardzo pomaga przy wszelkiego rodzaju wypryskach. Więc dobrze, to był koniec moich produktów. Doszliśmy do końca. Mam nadzieję, że coś wybrałyście sobie z tych produktów lub znacie, lub Wy mi coś polecacie, co Wy, dziewczyny kochane moje, zużyłyście i yy, dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam do podbijania kanału. Będzie mi mega, mega miło. To nic Was nie kosztuje, a możecie wcisnąć przyciski, wtedy mój kanał zostanie zauważony, bo tak jak Wam zawsze wspominam, słabo mi idzie to nagrywanie, bo nie mam czasu bardzo dużo teraz tutaj mam obowiązków, więc to na tyle i dziękuję za to, że jesteście. Zostawcie coś po sobie, komentarz, kciuka w górę i zapraszam do następnego filmu. Pa!